Mieszkanko nowe? Nowe. Co? Nie, nie, panie Krzysztofie, naprawdę proszę. Tu panie spojrzy. Nie. Tu pani. Panie Krzysztofie! Ja, proszę. Tu panie, panie spojrzy. Nie chcę podkreślić zaraz. Tu pani spojrzeć, co? Panie Krzysztofie, bardzo proszę. Ale tylko spojrzyj na te MML, no. Ale mnie nic nie kusi. Jeżeli chodzi o jakieś rzeczy materialne, mnie nic nie kusi, panie Krzysztofie. Nie, musisz kusić, panie. Absolutnie. Ale czego? Nie. Ale czego? Panie Krzysztofie, ja jestem minimalistką. A jaką minimalistką? Ja bardzo dużo rzeczy mam, e, które w domu u siebie bym powywalała. Tak naprawdę na śmieci. Nie ma czym oddychać. A mam dużo mniej rzeczy niż pan, Panie Krzysztofie. Także ja jestem naprawdę minimalistką i mnie nie skuszą żadne rzeczy jak materialne. Na ale na pewno mnie nie będzie wspominać. Cieszę się, że pan ma fajny uśmiech, że... to. Troszkę... Ale pani powinna mnie wspominać. I, i teraz... Pani panie i, Tak, pani Ewo. Tak. Teraz pani nie napisze skargi, jak zobaczyła akurat tego człowieka. Pani Krzysztofie, jeżeli coś będzie napisane, to na pewno nie przeze mnie. Gwarantuję to. I to bardzo dużo. Jeżeli coś zostało pisane, to nie przeze mnie. Ja powiedziałam tylko do Policji napisałam, ale nie na niekorzyść Pana. Naprawdę